Cześć wszystkim. Dzisiaj filmik z młodzieży. Podsumowanie lęgów. Bardzo słabych lęgów dla mnie. Odechciewających się hodować, ale nie każdy rok może być zajebisty. Więc tak to jest. Wczoraj wziąłem zeszyt, podliczyłem wszystko. Podliczyłem wszystko co i jak. Trochę już powystawiałem na internet. Nawet pawiki, powiem szczerze, że już poszły. To co wystawiłem, parę godzin i sprzedane. Tyle. Tak powiem, trochę lipa u mnie. Niektórzy zachwalają, że bardzo dobrze nachowali wszystko. No ja to nie. Ja to się przyznam, jest bardzo chujowo. Miałem 25 par w rozpłodzie pawika. 21 młodych chodzi tutaj. No nie tutaj, bo wszystkie nie są przerzucone, jest jeszcze tam kilka. I tutaj jest 3 młode, które zapisałem do tego. Dwa na żółtych, ale o, czy to będzie żyło, czy nie. Jeden gdzieś na lęcie jest młodziak. Ogólnie o pawikach mówimy, samych pawikach. Niczym więcej, tylko o samych pawikach. Także lipa, 21 młodych. No ogólnie jeszcze 7 jest takich, było 7, zostało już 3. 3 takie w pałkach, których nie liczyłem do tego, bo pozdychały. I dobrze, że ich nie policzyłem. Chodzi mi o 21, którzy sami jedzą. Także chujowy sezon. Na 50 gołębi 21 uchowanych. 25 par, to nawet od każdej pary po jednym nie mam młodym, bo tu zdychały. Na przykład od boków żółtych jest tam ten, od boków czarnych też ładnie, nie mam co narzekać. No ale na lustrzakach to kurde, to zdychało wszystko mi coś, poprzemieniam pary. Nie wiem, żeby lepiej było, bo jest chujnia. I tak to, no coś tam to się sprzeda. Dużo do sprzedania nie ma w tym roku, ale coś tam się opyli. A reszta pewnie zostanie. Dam jeszcze raz, jeszcze rok szansę wszystkim starym. Nic nie będę znosił, może to dlatego. Naznoszę, naznoszę, jakieś choróbstwa się wezmą. I potem są efekty. O, wykreował się żółty samiec. Teraz mam zagadkę, czy zostawić samca, czy samiczkę.
Jakbym zostawił samca, to bym sparował z tą samiczką jaśniejszą, może żółtą. Ale nie wiem sam, którą ładniejsze. Ale chyba tak bym zrobił. A może nic nie zostawię, nie wiem jeszcze. Zastanawiam się. Tamte u pocztowych, co nagrywałem na lęcie, to pozdychały. Tam jeszcze jeden jest, 3 zdechło na lęciaki. Więc kurwa w tym roku z lenty to tam nie wiem, z 5 sztuk uchowałem. Z czego 2 to takie chujowe. Ale to już sprzedane. Już kij nawet szybko poszło. Szybciej niż sobie wyobrażałem. Ale dobrze. Dobra cena. O, z czerwonych jest z jednego miotu. No i tutaj wyszły dwa samce. Z boków żółtych też myślałem, że to będą dwie samiczki, ale jednak nie. Ale z czerwonych wyszły dwa samce. Góra, jak ciemno tu się nagrywa. Włączę latarki. O, czerwony samczyk. Ten prawdopodobnie będę chciał, żeby został. Ale zobaczymy. A tu drugi też samczyk. On tu z tą boczką żółtą tam w rogu się już sparował. Już jajka mieli raz. Tak to. Na lęcie te. To może też. Nie wiem, kurde, to nie wiem co to jest. W końcu czy to samiec, czy samica. Nie mam pojęcia. Także tak to. Tu ogólnie mnie zawiodły. Ten sektor gołębi mnie trochę zawiódł, bo młodych naprawdę. Każdy lęk to po dwa młode były. Zajebiście więc, po dwa młode. Ale czego te młode nie przeżywały, to już tego nikt nie wie. Kurde, no tak w tym roku mam zamiar trochę to posegregować na tych sektorach. Tu na przykład zostawić same na białych ogonach. Tutaj u młodych zobaczymy, jak to wyjdzie. Może sama lenta by została. No nie wiem. A tam kolor. Zobaczymy, jak to będzie. Ale górniaczki, o, górniaczki się chowały tutaj. Jest 3 sztuki. Chociaż też było 6. 3 sztuki zostały. No to z każdego miotu po jednym. No to dobra, to może. Nie wiem. No ale jest jak jest. Także. Nie wiem co z tymi tylko, kurde. Chciałbym, żeby to poprzeżywało, ale patrzcie, takie na plecach mają takie żółte plamki. Ale może przeżyją. Jak nie przeżyją, to nie przeżyją. Tu ojciec, ojcu wyrosło białe pióro w ogonie. Ale i tak bywa. Jest jak jest. Nie ma co narzekać. O, ta samiczka fajna, super. Już nie no, raczej ogólnie sam nie wiem, co zostawić, co nie zostawić.
Co tu pozostawiać, co nie pozostawiać. Tego samca chyba bym żółtego wymienił. Bo to może być taka rodzina, że to jest jakiś tam może pradziadek albo dziadek tej samiczki. Bo on wziął ode mnie gołębie, potem ja teraz od niego tamtą samiczkę w tamtym roku i to tak teraz tak może być. Więc młodą samiczkę bym zostawił, samca bym sobie może sprzedał. Nie wiem. Jakoś tak nie mogę się skupić nad tymi gołębiami, bo się trochę zawiodłem w tym roku. No było jak było, no. Jakaś tam choróbka była trochę tej kokcydiozy. To wtedy też trochę te młode zdychały. Nic się nie chowało. Potem po tym leczeniu niby było już zajebiście. A chuja było zajebiście. Więc taka lipa trochę była. No. Więc tak to. Gołąbki gruchają. Teraz trochę diety mają. O, jęczmień zostaje. Nie chcę za bardzo jeść jęczmienia. No ale muszą jeść. Żeby to wyglądało, żeby się trochę... No wyjaśni, może tak myślę teraz, że za dużo grochu dostają. I dlatego one tak chorują u mnie. Polnego. Kurde, nie wiem, bo ja im ładuję, jak mają młode. To ładuję im tego grochu dużo. I może to jego wina. Tu boczka fajna, czarna. Ale same samiczki. Tu jest następna. I też mi się wydaje, że samiczka. Ta po lewej jest najstarsza, po prawej jest najmłodsza. I to jest środkowa. O, to się pierzy. Ona akurat. No i tutaj ta boczka żółta. To samiczka jest. To raczej ją bym zostawił. Z tym oto, nie, tam to jest samiec, tam to jest samiec. O tam. Samczycho. No i białego, nie wiem, czy tego zostawić, czy tego, co tam z newką się sparował. Siedzi. Coś trzeba pozostawić. O. Tu taka sztuka. Zaprezentuj się ładnie. O.
Że tak, już te lota założyła. Jak zawsze. No te, co młode ostatnio wam pokazywałem w pałkach, co były, to już pozdychały wczoraj i przedwczoraj. Mrozu nie ma. Młode nakarmione, ale zdechnięte. I czego tak się robi? Jakby ktoś mi pomógł. Mile, mile bym posłuchał. No nie wiem, no widać już się grucha, to wszystko tłucze się. No zaczyna się to wszystko ten. Zamiast kurde iść już do tego. Już się powinno... No już się prawie wszystko popierzyło. No tak nie do końca się popierzyły. No i tutaj o. Tu, tam co wam pokazywałem, był młody lustrzak. W tym roku mieli 8 młodych i tylko jedno przeżyło. Jedno na lustrzanym ogonie. Tutaj pokazywałem też były dwa młode czerwone pawiczki. To też zdechły. Tam tylko ten czarny, co mówiłem. I patrzcie, jaka smoła z niego jest. Nikt mi nie dał komentarza, dlaczego jest czarny. Po czym mógł wyjść taki czarny? O, nawet nie ma białego lotka, o, popatrzcie. Czarny jak smoła. Piszczakol. Co ja go nie zaobrączkowałem? Nie, zaobrączkowałem go. Następny filmik nagram o szarykach. W szarykach trochę lepiej mi poszedł sezon niż tutaj. Bo z tych staropolskich to już nie wspomnę. Zero młodych, zero. Nie wiem, czy to trzymać, czy to też kurwa sprzedać. Nie mam pojęcia. Jak to, co to zrobić z tym? O, i tak to. Tu jeszcze młody boczek się wykluł czarny. Tak to. No, także słyszałem, że u dużo ludzi w tym roku sezon był zajebisty. U mnie w tamtym roku był średni. Bo popatrzyłem statystyki, no było lepiej, bo było więcej młodych uchowanych niż w tym roku. Najgorzej myślałem, że po tych staropolskich coś będzie. A jest tam jeden piszczak, ale kurwa, to też pewnie zdechnie. Ten to nie po tej. Akurat po tamtym samcu jest piszczak. Po takiej drugiej samiczce, nie tej, tylko drugiej. A te też siedzą na jajkach, naniosły się, niech siedzą. No. Oczywiście jęczmień zostaje. Jutro szwagrowi powiem, żeby mniej im sypnął, bo za dużo narozwalali. A już był taki okres, że zaczęły tak wpierdzielać, ale już chyba im przeszło, już się ponażerały.
No tu jest jeszcze taki, patrzcie, taki drobniutki. Taki drobniutki, malutki, ale samczyk. Tak. Dobra. Te miałem wystawić, sprzedać, to mi się dzisiaj młody wykluł. Nie wiem. Ale te na żółtych, na białych ogonach posprzedaję. Dobra. Tu już 12 minut zbędnego pierdzielenia może. Tak to jest. Sezon się nie powiedzie. To i się gołębi nie chce trzymać, nie ma się pomysłu na to. O, tego młodego też nie wpisywałem, bo on malutki, to co go będę wpisywał do listy, jak to nie wiadomo, czy to przeżyje. Także tak, dzięki za oglądanie i w ogóle za wszystko. Dobra, hejo, udanej niedzieli.